Witam serdecznie w kolejnym odcinku Inżyniera Programisty i wrócimy z kolei tym razem do serii Puzzle C A D trzy D i wykonamy sobie dwa detale, które zapewne jak zwykle zauważycie na miniaturce filmu. Zatem przechodzimy do programu i rozpoczynamy od pierwszej części. Zrobimy sobie proste części naszego złożenia. Będą to dwa kółka, w zasadzie dwa rodzaje kółek, które później pozwolą wykonać już to złożenie w komplecie. No i zaczniemy sobie może od tego kółka, na którym jest tych cech charakterystycznych troszeczkę więcej. Natomiast w drugiej kolejności wykonamy to kółeczko, gdzie tam jest ono troszeczkę, można powiedzieć, że łatwiejsze. W zasadzie one obydwa są, można powiedzieć, że łatwe, natomiast niech będzie, że nie zrobimy to sobie teraz w ten sposób. Oczywiście jeżeli chodzi o elementy typu właśnie koła, jakie by one nie były, to generalnie najprościej je uzyskać poprzez obrót wokół osi szkicu, tak zwanego przekroju tego, tego koła w pewnym, e, w pewnym e, układzie. No i teraz tutaj wykorzystując oś konstrukcyjną, którą sobie już utworzyłem początkowo, wystarczy, że będziemy do tej osi wymiarować. Dzięki temu będziemy mogli wymiarować tak, jakbyśmy wymiarowali średnicę otworów dotyczącą wszystkich powierzchni obrotowych tego tworzonego koła, a nie promieni. I to nam pozwoli łatwiej operować tymi wymiarami, nawet w późniejszym etapie, gdy będziemy już przygotowywać na przykład dokumentację. No i teraz sobie te cechy charakterystyczne tutaj powymiarujemy, powyciągamy te najważniejsze. E, tylko że teraz sobie spojrzałem nie na ten, nie na ten rysunek, bo tutaj mam e, dwa. Jeszcze raz to sobie tutaj e, utniemy. No to teraz przy okazji zobaczycie, że na przykład się coś pomylicie i chcecie zrobić. Nie warto w takiej sytuacji coś tutaj dokładać. E, Jednym z najprostszych rozwiązań jest po prostu zaznaczenie dwóch punkcików i wybranie tutaj opcji scal, przy czym teraz musimy sobie ten fragment lekko tutaj poprawić. No i w ten sposób jest po prostu najłatwiej sobie zrobić, żebyśmy nigdy nie robili czegoś takiego, że usuniemy jakąś krawędź, czegoś tam będzie brakowało i po prostu do tej krawędzi dołożymy jeszcze jedną. Potem to jest bardzo uciążliwe, jeżeli chcemy robić jakieś poprawki, zmiany i tak dalej. Dlatego starajmy się jednak upraszczać możliwie najbardziej szkice, które, które tworzymy. Teraz średnica maksymalna zewnętrzna to trzydzieści cztery milimetry, zaś średnica tutaj, ta mniejsza, <laughs> nazwijmy to w ten sposób, zewnętrzna, to trzydzieści dwa milimetry. No i teraz szerokość całkowita to będzie sześć milimetrów, ale może najpierw zwymiarujmy sobie ten element po to, że jak nadamy ten wymiar sześć milimetrów, a mamy tutaj jednak dosyć szeroki ten szkic, no to czasami może w dziwny sposób tutaj się poukładać przejście tych krawędzi, no i potem trzeba manualnie, prawda, te przenosić. A jeżeli sobie od razu w pewien sposób zwymiarujemy, przewidując, w jaki sposób program nam te mm, później zmodyfikuje, no to wtedy nam jest na tym łatwiej zapanować. No i teraz jeszcze widzimy, że nie do końca mamy związany ten szkic, ponieważ on się może nam tutaj względem układu współrzędnych początkowych przemieszczać. Raczej starajmy się robić tak, aby był ten, w jakiś sposób ten nasz szkic również z układem, z punktem zerowym układu współrzędnych zbazowany, ponieważ to nam w przyszłości również ułatwi pracę. Nie będzie nam ten szkic, że tak powiem, latał sobie po, po ekranie, gdy będziemy chcieli robić jakieś zmiany. A jeżeli dobrze popracujemy nad punktem zerowym układu współrzędnych, to na przykład może nam to niekiedy pomóc w momencie tworzenia złożeń. No i teraz w momencie, gdy już ten szkic zmienił kolor, przybrał taką w przypadku mojego układu kolorystycznego czarną barwę, no to wiemy, że jest w pełni związany. Zresztą mamy takie potwierdzenie tutaj na dole w pasku informacyjnym programu, że szkic jest całkowicie zdefiniowany. I właśnie zwykle, jeżeli tworzymy szkice, to pamiętajmy, żeby do takiej sytuacji dążyć. No i wtedy wybieramy dodanie baza. Program automatycznie wychwytuje tutaj oś konstrukcyjną jako oś obrotu. obrotu. No i możemy w ten sposób sobie już tutaj wstępnie to nasze kółeczko utworzyć. I jeszcze dodatkowo będziemy potrzebowali wykonania jednego otworu tutaj przelotowego. Możemy sobie go już w tym momencie tutaj umieścić. Wykorzystamy sobie to w ten sposób, że zbazujemy sobie teraz bez wykorzystania osi konstrukcyjnej, zwykle to robię, ale możemy skorzystać z takiej funkcji tutaj jak pionowy. I teraz zobaczycie, że dodanie tego wiązania umożliwia tylko w pionie względem tutaj obranej jakby głównej osi układu współrzędnych, umożliwia przemieszczenie tego punktu. Czyli teraz w tym momencie wystarczy, że dodamy tak naprawdę jeden wymiar bez tworzenia nawet już, jeżeli znajdę tutaj to zero, ono jest przesunięte dalej, a to wynika z tego, że tu jest zero układu współrzędnych. To, że my tutaj widzimy układ współrzędnych przesunięty, to wynika z tego, jakby wskaz- jest wskazówka, na jakiej płaszczyźnie mamy utworzony szkic. Natomiast zawsze główny jest układ bazowy, układ początkowy układu współrzędnych. Jeżeli oczywiście czasami potrzebujemy, możemy tworzyć własny układ współrzędnych, ale tutaj w tej sytuacji oczywiście nam jest to w żadnym wypadku niepotrzebne i wymiar, który tutaj będzie wynosi jedenaście milimetrów. No i teraz możemy sobie na przykład albo przejść szkic, zrobić okrąg i wyciąć, albo jeżeli ktoś woli skorzystać z kreatora otworu, to może skorzystać z kreatora otworu i wybierzemy otwór, wybierzemy teraz średnicę fi cztery, zatem niech to będzie fi cztery. Tutaj oczywiście mam pasowanie zrobione z racji tego, że tutaj będzie pewien element na wcisk, ale tutaj jakby w celach samego jakby przygotowania, czy też materiałów do nauki samego modelowania, ponieważ to jest taka seria jakby modelowania od podstaw w programie SolidWorks, dlatego tutaj już tego tematu poruszał nie będę.
I zrobimy sobie rozmiary wierteł, F cztery przez wszystko, pozycja, zaznaczamy płaszczyznę, z której startujemy i zaznaczamy i wiercimy na wylot, mamy otworek, szkic możemy już sobie ukryć. Także to wygląda teraz w tym momencie. I teraz tutaj będziemy robić peł-, pewne pogłębienie. I jak zrobię to pogłębienie, jak naszkicuję tutaj teraz po kolei kształt tego wycięcia, to tutaj też coś niecoś o tym powiem, dlaczego wykonałem, że tak powiem, w, na zasadzie wybierania materiału, a nie na przykład w drugą stronę, że dodawania materiału, ponieważ tutaj mam takie wyfrezowanie, zabazuję się już za ten gotowy otwór i to jest też to, dlaczego zrobiłem ten otwór w początkowym etapie. Czasami warto sobie próbować przewidywać budowanie szkicu. Oczywiście, jeżeli już tworzymy, można powiedzieć, że jakiś detal na bazie rysunku, no to nam jest wtedy może, może jakoś łatwiej to, to zrobić. Natomiast w momencie, gdy tworzymy detal pierwszy raz z głowy, gdy coś robimy, no to zwykle nie mamy za bardzo na to, na to wpływu, nie jesteśmy w stanie wszystkiego przewidzieć. Tu mamy promień czternaście milimetrów i tutaj będziemy mieli promień sześć milimetrów. Zrobimy to w ten sposób. No i wiadomo, gdybyśmy teraz dali, już zrobili wyciągnięcie i dali na, na obróbkę, no ok, załóżmy, że sobie wy, wyjdziemy ze szkicu, no i wykonamy sobie na przykład to pogłębienie. Niech będzie, że wybierzemy sobie teraz tutaj ten fragment, pójdziemy w dół i pójdziemy na głębokość trzech milimetrów, czyli to będzie wyglądało w ten sposób. Akceptujemy. No i wiadomo, że jeżeli byśmy coś w ten sposób zrobili, tak rozrysowali i dali, żeby to ktoś zrobił na maszynie, na typowej frezarce, no to wiadomo, że nic z tego, ponieważ tutaj mamy za ostrą krawędź, nie będzie problem, nie będzie problem z narzędziem, aby coś takiego tutaj zrobić, dlatego musimy z przyczyn tutaj technologicznych dodać pewne zaokrąglenia, tak aby ten detal nabrał tutaj większego sensu. I sobie damy teraz zaokrąglenie, promień niech tutaj będzie z trzy milimetry, no to nam to wtedy sytuację tutaj o wiele poprawi. I co możemy tutaj jeszcze na przykład zrobić? A powiedzmy, że chcielibyśmy w inny sposób na przykład ten, to wycięcie, ten łuk, który tutaj powstał, zwymiarować. Bo powiedzmy z jakichś przyczyn załóżmy, a nie wiem, źle to wygląda, chciałbym jednak inaczej. Zabazowałem się tutaj ten otwór, ale chcę to teraz przesunąć, no co z tym zrobić teraz? No to dobra. Chodźmy jeszcze raz do tego wycięcia. Niech będzie, że przejdziemy tutaj do edycji szkicu. No i teraz powiedzmy, że, że nie chcę, żeby tak to wyglądało. No to tutaj mamy takie zielone punkciki, które informują nas o wiązaniach nałożonych na szkic. Możemy po prostu usunąć to wiązanie i w tym momencie możemy dalej tutaj sterować, na przykład przesuwać nasz szkic. No i teraz gdybyśmy chcieli inaczej zwymiarować, no to powiedzmy, że zwymiarujemy znowu względem, względem zera, ale powiedzmy, że stycznie, że chcemy jakby odsunąć od środka tutaj ten nasz łuk. Czyli pamiętamy, że jeżeli chcemy wymiarować stycznie, to musimy mieć wciśnięty lewy klawisz Shift. Jeżeli zwymiarujemy od zera do y, okręgu, to nam złapie punkt centralny okręgu. Natomiast jeżeli chcemy złapać do stycznej, no to najprościej zrobić, złapać sobie zero, wcisnąć lewy klawisz Shift i w tym momencie jak najedziemy na okrąg, to nam już program tutaj pokazuje wymiar styczny. No i klikamy sobie, puszczamy Shift i już możemy sobie nadać jakiś tutaj wymiar, na przykład niech będzie sześć milimetrów, ale teraz nam coś tutaj jeszcze brakło. A no właśnie, usunęła nam się ta, to wiązanie pionowe wiązania z, z zerem. Dlatego możemy sobie w tym momencie tutaj ponowić, żeby nam tutaj już nie było problemu i żeby ten szkic był związany. Czyli na przykład można sobie w ten sposób tutaj poradzić. No i na przykład załóżmy, że o to nam chodziło, tak to, tak to jest. No i na przykład co tutaj jeszcze możemy dodać, żeby to wyglądało jakoś tak w miarę sensownie. Powiedzmy, że tutaj sobie narzucimy jakieś zaokrąglenie. trzy milimetry może nie, ale z pół milimetra może niech będzie i powinno nam wybrać całość. E, tutaj sobie jakąś faskę zrobimy, także niech będzie tutaj, niech tutaj będzie faska i niech będzie ona miała, powiedzmy, szczegół B mam tutaj opisany. Na szczególe B mam pół milimetra razy czterdzieści pięć stopni. Niech będzie zatem pół milimetra i powinno nam również całe zrobić. No i jeszcze jakieś zrobimy tutaj zatępienia krawędzi tych ostrych, które tutaj widzimy na zewnątrz. Czyli możemy sobie w zasadzie zaznaczyć wszystkie tutaj te, wszystkie może nie, te dwie, te dwie zewnętrzne, czyli ta i ta. I tutaj damy sobie dwie dziesiąte, czyli tylko tyle, co lekko liźniemy dosłownie. Natomiast ta zewnętrzna niech tutaj będzie pół milimetra. Gdyby ktoś w jakiś sposób poszukiwał tego modelu, który tworzę gdzieś w sieci, nie znajdzie. To jest zupełnie od, od zera wymyślone moje specjalnie tutaj pod ten kanał, żeby również dla osób, które zaczynają od zera coś porobić, dlatego tutaj niektóre elementy, no czasami może się zdarzyć, że jak będziemy już składać kompletny detal, to czasami coś tam, jeżeli czegoś nie zobaczyłem, bo robiłem to bardzo szybko, może się gdzieś tam pojawić, no ale mam nadzieję jednak, że wszystko będzie tak jak trzeba. No i powiedzmy, że damy tutaj jeszcze, żeby było jakieś w miarę sensowne wejście, dajmy tutaj trzy dychy zafazowania, czyli też dosłownie lekkie liźnięcie, tylko żeby jakieś wypływy ostre pozostałości usunąć. No i w ten sposób byśmy mieli tutaj pierwsze kółeczko gotowe. No i tak mniej więcej zwykle jak staram się to robić, że Najpierw robię główną część modelu, a po wykonaniu głównej części modelu wykonuję cechy kosmetyczne, czyli sfazowania i zaokrąglenia. Ale warto też jednak zauważyć tutaj fakt, że nie zawsze to nam zadziała tak w stu procentach, że zrobimy główne, a potem, a potem robimy zaokrąglenia, fazowania. Czasami zdarzy się, że na przykład te zaokrąglenia albo fazowania są powiązane z dalszymi operacjami związanymi na przykład z szykiem, czyli liniowym, czy kołowym, czy jakimś lustrem, czy jakimiś odbiciami, czy chcemy jakieś dodatkowe inne od tego uzależnić operacje. No to więc tutaj już wiadomo, no są zawsze jakieś wyjątki od reguły. Dlatego no kwestia co kto w danej chwili potrzebuje. No i dobra, myślę, że nie ma tutaj więcej sensu mówić. Nazwijmy ten detal, niech to będzie koło duże, tak jak to było w rozpisce. Zapiszemy. No i teraz przejdziemy sobie do kolejnej części i będzie koło małe. I tutaj już zupełnie bardzo prosty detal, ponieważ takiego potrzebowałem, więc tutaj już naprawdę to jest tylko kwestia bardzo szybkich tutaj kilku zabiegów, jeżeli chodzi o wykonanie. Bardzo podobny początek. No i tutaj to, co już zacząłem wtedy, a wiadomo, że się troszkę pospieszyłem. I teraz tylko kilka prostych wymiarów. Średnica tutaj sześć milimetrów, średnica zewnętrzna, ona będzie troszeczkę mniejsza, wynosi dwadzieścia trzy milimetry. Ta mniejsza średnica wynosi dwadzieścia jeden milimetrów. Ten odstęp teraz oczywiście źle złapałem, także tutaj nic złego się nie dzieje. Ten fragment wynosi dwa milimetry, szerokość również sześć milimetrów, tak jak to było w poprzednim wydaniu. I teraz tutaj ten wymiar mam, ta głębokość również wynosi trzy milimetry i jeszcze brakuje nam tej średnicy, również sobie ją tutaj szybciutko złapiemy, wynosi piętnaście milimetrów. No i mamy już gotowy, zdefiniowany szkic. Przechodzimy operację, dodanie, akceptujemy takie bardzo malutkie kółeczko i robimy podobne zabiegi, czyli jeżeli chodzi teraz o zaokrąglenie, damy sobie R zero pięć tutaj w środku. Dobra, idziemy, wychodzimy, teraz te dwie krawędzie ostre, tak samo sobie zrobimy sfazowanie i ono będzie o wartości dwie dziesiąte milimetra, tylko tyle co po prostu zwykłe proste liźnięcie, żeby ostre usunąć. I sfazowanie tutaj sobie damy, jest troszeczkę większe, pół milimetra. Nie wiem, czy wpisałem, jeszcze raz sprawdzimy. Aha, i jeszcze takie jedno. Zwykle jest tak, że jeżeli chcemy otworzyć operację, sprawdzić, no to po prostu klikamy Idziemy do edytuj operację i widzimy, no źle wybrałem. Ale okej, dobra, powiedzmy, jak możemy w inny sposób szybko sprawdzić, czy zedytować wymiar? Po prostu jeżeli dwa razy klikniemy, to pojawi się ta cecha opisana na modelu. No i również wtedy tutaj na modelu możemy sobie ten wymiar poprawić i w zależności od tego, jak mamy ustawienia w programie, często może się zdarzyć, że poprawimy i nie zauważymy żadnych zmian, aczkolwiek może, ale nie musi pojawić się taki niejako światła drogowe, które tutaj widzimy również jako przebuduj pod skrótem kontrol B. W momencie jak sobie to klikniemy, no to już wtedy będziemy mieli odświeżenie modelu. Czyli warto sobie po wprowadzeniu takich zmian e, odświeżyć. Często również e, pokazuję, czy też pokazywałem filmy z wykorzystaniem równań zmiennych i tak dalej. Jeżeli na przykład mamy model sparametryzowany, zdefiniowany za pomocą jakichś zmiennych, za pomocą jakichś równań, to może się zdarzyć, że na przykład chcemy przebudowywać ten model poprzez edycję, zmianę tych równań, które tam mamy, zmiennych i, i, i to wszystko, co tam jest opisane. Szczególnie jak zobaczycie na moje początkowe filmy, tam parametryzowałem taką felgę, także tam bardzo dużo było tych zmiennych i to, w jaki sposób to koło powstawało. I jeżeli czasami może się tak być, że tutaj macie automatyczną kolejność rozwiązywania i automatycznie przebuduj, no to jeżeli to jest zaznaczone, no to w momencie aktualizacji zmiany wymiarów, no to wtedy nam się, wam się to, ten detal zaktualizuje od razu. Ale jeżeli będzie to wyłączone, no to wtedy również będzie reagowało dopiero po kliknięciu przycisku przebuduj. I jeszcze ostatnie tutaj to, co nam pozostało, to w zasadzie teraz to, co dotyczyło tej krawędzi, jeszcze raz dajemy też, a teraz sobie wybrałem nie to, co trzeba, tej krawędzi i jeszcze mamy jedną krawędź fazowaną tutaj, tą niech będzie trzy dziesiąte milimetra. No i tyle. No i w ten sposób dotarliśmy tutaj do brzegu, jeżeli chodzi o te dwa proste elementy. No i w ten sposób zbliżamy się tutaj już, no naprawdę niewiele już pozostało tych elementów, także spokojnie uda nam się ten element dokończyć i w momencie jak skończymy elementy, będziemy przechodzili do budowania złożeń, aż uzyskamy kompletny tutaj model. Myślę, że już po tych wszystkich elementach, które zostały utworzone, to już większość z Was może, może zgadnąć, co ten, co to złożenie, co to za tajemnicze złożenie, to na początku o tym mówiłem, przedstawia. Na razie jeszcze nie mówię, ale może, może już ktoś mniej więcej czuje, co się tutaj będzie wydarzyło po tym dzisiejszym odcinku. Każdy kolejny oczywiście będzie przybliżał te domysły, więc szybko się już okaże, co to będzie. Dobra, na koniec jeszcze oczywiście przejdziemy na firmę, na stronę firmy SolidExpert. I tutaj na przykład widzimy nowe informacje dotyczące promocji na oprogramowanie SolidWorks, także jeżeli ktoś jest ciekawy do, do, na temat tej promocji, to zapraszam tutaj do zapoznania się z tymi informacjami oraz z ofertą, którą tutaj znajdziecie na, na stronie dotyczącą zarówno programu SolidWorks, ale też innych rozwiązań. Również znajdziecie tu informacje o sprzętach czy rozwiązaniach E R P, jeżeli w ten sposób budujemy bazę naszych, naszej produkcji na przykład. Tyle. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek.